Witamy Państwa w Energy Gaz Polska. Dzisiaj przedstawiamy montaż instalacji BRC SQ 32 z podłączeniem do OBD w samochodzie Jeep Cherokee z silnikiem 2.4 o mocy 177 koni. Samochód pochodzi z 2015 roku. Mamy tutaj następujące elementy tej instalacji. Tutaj reduktor na przednim pasie. Obok tu od razu mamy filtr fazy lotnej. Tutaj mamy elektrozawór z filtrem fazy ciekłej. Komputer sterujący całym układem. I wtryskiwacze, których niestety nie widać, są umieszczone pod pokrywą na silniku. Zapraszam do środka, pokażę następne elementy tej instalacji. Przełącznik gaz-benzyna został umieszczony tutaj w schowku po lewej stronie kolumny kierownicy. Jest to miejsce wyznaczone przez klienta. Zapraszam do bagażnika. Został tutaj zamontowany zbiornik 55-litrowy. Jest to zbiornik w cenie instalacji bez dopłaty, największy możliwy, także jest tutaj możliwość założenia większego, bo wnęka jest dosyć spora. Także tak to tutaj wygląda. Wlew mamy zamontowany mały pod klepką wlewu benzyny, też tutaj we wnęce. Jest to mały wlew z dokręcaną końcówką do tankowania. Podsumowując, spalanie takiego samochodu na benzynie to było około 13 litrów na 100 km, na gazie będzie to około litrów 15. Koszt przejechania 1000 km na benzynie to było około 650 zł, teraz będzie to około 300 zł, co daje oszczędność na każdym tysiącu 350 zł. Koszt takiej instalacji to jest 3200 zł. Także zwrot nastąpi po około 9100 km. Zbiornik, jak już mówiłem, 55 litrów, zasięg około 290 km. Także tak to mniej więcej wygląda. Dziękujemy i zapraszamy do Energy Gaz Polska na montaż instalacji gazowych.